Lepiej ci, mój saksofoniku, to ja, twoja bajaderka. Zostań! Musimy się bliżej poznać.
Oszukany i ośmieszony chciałem zapaść się pod ziemię. Na szczęście panna Bajaderes nie była w stanie mnie dogonić. Na koniec pragnąłem spojrzeć w oczy tej, która tak okrutnie ze mnie zadrwiła.
Oszukałaś mnie.
Rzuciłeś $1 000 000. Masz charakter.
Tylko tyle masz mi do powiedzenia?
Nie denerwuj się.
Zrobiłaś ze mnie idiotę.
Nie jest tak, jak myślisz. Bałam się powiedzieć ci prawdę. Nie mam żadnego miliona dolarów. Jestem tylko ochroniarzem tej panny Bajaderes. Tak jak Pedro. Ale ty stałeś się dla mnie ważny.
Cały czas kłamałaś, teraz też ci nie wierzę.
Kocham cię, Gustaw.
Drugi raz mnie nie nabierzesz. Adios.
Ty kretynie, wypiąłeś się na $1 000 000. $1 000 000! Chyba ci mózg wyparował. $1 000 000, przecież po co żeś się w ogóle zgłaszał na ten casting?
Domyślacie się, że w ogóle nie słyszałem wrzasków Gacusia.
Dobrze wiesz, że miałem już to wygrane. W ogóle się nie znasz na kobietach.
Myślałem tylko o niej.
Amatorem.
Zraniona duma bolała, ale serce bolało jeszcze mocniej.
Znasz chciałeś topić $1 000 000.
Nawet nie wiem, jak ma naprawdę na imię.
Miałbyś życie jak w Madrycie. Jak można przepuścić taką okazję? $1 000 000!
Zamknij japę! Wysiadaj!
Mieliśmy jechać na wodorosty, sam zapraszam.
Zjeżdżaj, powiedziałem!
Czemu?
Muszę dogonić swoją miłość.
<laughs> Tym? Zmieniłeś zdanie. Ożenisz się z bajaderką?
Nigdy. Sio!
Nigdy ci nie wybaczę tego miliona.
Jedź! Proszę pani. Proszę pani, gdzie jest ta? Gdzie jest? Gdzie jest? No. Gdzie jest ta dziewczyna, co tam mieszka?
Nie ma.
To nie ma, to widzę, ale gdzie jest?
Wyjechała.
Wyjechała? Dokąd?
A, pan to pewnie ten Gwidon.
Gustaw!
Niech pan na mnie nie krzyczy!
Nie krzyczę.
Zostawiła dla pana list.
Wyjeżdżam do Moskwy na następny casting. Adios, Gustavo. Jeśli nie możesz wybaczyć, to przynajmniej zachowaj w pamięci.
To była ostatnia kropla, która przelała kielich goryczy.
Mam dosyć tego bezbarwnego życia, które mi zafundowałeś. Nie ma w tobie ani krzty fantazji, tylko praca i ta twoja luneta.
Głupio wyszło, Gustaw. Żegnaj. Fajny z ciebie facet. I pamiętaj, masz zawsze mycie u mnie gratis.
Gustaw, wybacz mi. Strasznie postąpiłam. Ale przynajmniej miałeś ugotowane, wysprzątane.
Ugotowane i wyprane? Znaczy, że to nie Gacuś, tylko ty.
Po co się wygadałaś?
Bo mam dosyć tej całej komedii.
I co narobiłeś?
Na początku byłam tobą zauroczona. Wydawałeś mi się taki inny od wszystkich. Taki nieśmiały i kochany. A okazałeś się jeszcze gorszy od tych mięśniaków. Proszę pokwitować.
Co?
No taniec. Dobranoc.
Chwileczkę. Co to było?
Prezent. Od prezesa Webera.
Od prezesa Webera? A co ty masz wspólnego z prezesem Weberem? Przecież jesteś ratowniczką.
Wieczorami dorabiam w firmie kuriersko-życzeniowej Kociaki Przytulaki. Występujemy na urodzinach i wieczorach kawalerskich. Oto nasza wizytówka.
Kociaki, przytulaki. Czas znowu pomyśleć o samobójstwie. Żegnajcie.